Witam. Yy, zapraszam na odcinki Minecrafta pod tytułem Minecraftowe Życie. Dopiero to nasz pierwszy odcinek, ale razem z Natiunią dwa jeden dwa jeden, jak widzimy na ekranie po mojej yy, z przodu lewej stronie jest Natiunia. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić domek. Może nie w tym odcinku, bo jak widać yy, za długo po prostu jednominutowy serwer może na YouTube'a yy, wchodzić aż w godzinę. No jak to powiedzieć, przesyłać się z programu do YouTube'a. Więc ten filmik może być jedno, dwuminutowy najwięcej. Takie odcinki będą po zazwyczaj jedno, dwie minuty. Tutaj widzicie, zaczęliśmy robić domek, jak widać. Jak widać tutaj. Link do serwera będzie w opisie. I na razie to tyle. W następnym odcinku pokażę... W następnym odcinku będzie gotowy domek i pokażemy Wam, jak robić. Zaczniemy robić farmę i pokażemy, i pokażemy Wam, jak robić różne rzeczy z drewna w crafting boxie. Na razie to tyle. Cześć i czołem, oglądajcie nasze yy, odcinki. Cześć.